Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z teorii pytań widzów na temat FNAF, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Mr. Michała. Czy chłopiec z FNAF 4 może być Gabrielem z nagrobków? Nigdzie w całym uniwersum FNAFa nie jest powiedziane, jak chłopiec z FNAF 4 miał na imię. I prawdopodobnie Gabriel bardziej nawiązuje do Molten Freddy'ego, bo nigdy nie dowiedzieliśmy się, jak miał na imię chłopiec z FNAF 4, choć wiemy, jak nazywał się jego starszy brat oraz jego własny ojciec. Kolejne pytanie od Ternox. Jeśli animatroniki powodują problemy z elektrycznością, to dlaczego jak Foxy biegnie przez korytarz, to nie ma żadnych problemów? Proszę odpowiedz i pozdrawiam. Ja również cię pozdrawiam. Foxy jest jednym z tych wyjątków we FNAFie 1, kiedy możemy zobaczyć, jak właśnie przebiega przez korytarz. I to prawdopodobnie spowodowane jest tym, że bieganie Foxy'ego przez korytarz jest istotną rolą dla mechaniki we FNAF 1. Dlatego tutaj nie mamy żadnych zakłóceń na kamerach. Kolejne pytanie od typa. Jak to jest, że Purple Guy zniszczył klasyczne, niezepsute animatroniki, a we FNAF 2 były lekko uszkodzone? Po zamknięciu lokalizacji z FNAF 2 old animatroniki zostały odnowione w nowej pizzerii i prawdopodobnie właśnie tam William Afton zniszczył wszystkie klasyczne animatroniki, a potem sam schował się w kostiumie, aby uciec przed duszami dzieci, które opętały te animatroniki. Kolejne tym razem stwierdzenie od Igora. Springtrap nie pojawia się w pierwszej nocy, ponieważ go jeszcze we Fazbear Fright nie było. Z nowych kaset Phone Guy'a można wywnioskować, że znaleziono zachowanego animatronika. Tym robotem był Springtrap. Jednak zgadzam się, że był to zabieg celowo, aby gracze mogli przyzwyczaić się do nowego miejsca. I moim zdaniem Scott bardzo fajnie to wymyślił, aby nie dość, że gracze mieli pierwszą noc, aby się zapoznać z nową mechaniką kolejnej części FNAFa, to jeszcze w Phone Guy'u wspomniał o tym, że w pierwszej nocy tego animatronika jeszcze nie znaleziono i dopiero w drugiej nocy dostajemy informację, że znaleźli takiego animatronika i że znajduje się w lokalizacji razem z nami. Kolejne pytanie od Tobiasza. Tak jak w każdej nocy może pojawić się Shadow Freddy nawet w pierwszej, a w pierwszej nocy nie atakują nas old animatroniki, to jak tam pojawia się Shadow Freddy na miejscu Old Bonniego? To co się z nim dzieje? Pozdrawiam. Ja również cię pozdrawiam i prawdopodobnie jeszcze nikomu nie udało się pokazać to, co się dzieje wtedy, kiedy Shadow Freddy pojawia się na miejscu Old Bonniego, a Old Bonnie jest nieaktywny. Ale moim zdaniem, jeśli się rzeczywiście pojawi ten Shadow Freddy w pierwszej nocy, to prawdopodobnie wszystkie inne animatroniki na chwilę by znikły i siedziałby właśnie tam, gdzie siedział Old Bonnie. I po jakimś czasie prawdopodobnie on by znikł, a Old animatroniki wróciłyby na swoje miejsce. I moim zdaniem jest to najbardziej prawdopodobne. Okej, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wpadajcie na naszą grupę na Discordzie i widzimy się już w następnych materiałach, więc na razie trzymajcie się i cześć!